Cześć! Witajcie na ranczu.
Cześć, witajcie. Poznajecie przepiórki kalifornijskie? Dzisiaj puszczamy je tutaj do woliery. Potrzymaj, Amelko.
Przepiórki na przykład.
Najpierw idzie samiczka.
Samiczka.
Troszkę piórek się wyrwało jej, jak się łapała. No.
Nie, nie, niech zostanie.
Teraz samczyk. No, śmiało. Daj kamerę. Daj kamerę. O. Samczyk już pofrunął. Samiczka jeszcze się rozgląda. Piórek trochę puściła, ale to ciężko je było złapać. No, schodzi sobie sama na dół, dobra. Melkusiu, nie pchaj się tam do nich. No to powiedz.
W tej wolierze mamy rasy bażantów.
Jakich tych bażantów mamy? Chodź na tą stronę.
Bażanty złociste. Przepiórki. Przepiórki kalifornijskie. I sebrytki.
I to wszystko?
Tak.
A ile tych przepiórek rodzaju tutaj jest?
Białego rodzaju jest 4. Takiego biało-brązowego są 3. I takiego, co są w tamtym roku,
I czerwonych ile jest?
7.
No, samiczka odważniejsza. Tutaj drobne prace porządkowe w wolierce, tak żeby przepiórki miały troszeczkę czyściej, ale popatrzcie, jak się cieszy samiczka tej przepiórki kalifornijskiej. Ona jest w siódmym niebie tutaj teraz. I kto wie, być może to jest też powód, dla którego jeszcze jajek nie niosły, że miała za mało tych różnych mikroelementów, mimo że tam starałem się suplementować, ale może to rzeczywiście za mało. Marcin mi chyba wczoraj pisał w komentarzach, że u niego kalifornijskie już 15 jajek mają. Marcin, powiedz mi, jak to zrobiłeś? <laughs> Bo jestem strasznie ciekaw. Dlatego też wczoraj cały wieczór myślałem nad tym i dzisiaj przenoszę te przepiórki tutaj, bo tu jest cieplej niż w garażu.
Jeszcze im piachu trochę więcej zaraz dorzucę. I jakieś daszki zaraz zrobimy, żeby miały gdzie siedzieć. Wydaje mi się, że powinno być dużo lepiej im tutaj. Samczyk jest nieufny, tam siedzi na tym. Ale samiczka tutaj się kąpie cały czas. I z grubsza ogarnięte. Słyszycie, jaka radość? Samczyk jeszcze nieśmiało tutaj się porusza, ale samiczka to jest w niebo wzięta. Tutaj widzicie daszek, który wspominałem do zamontowania. Taki na dwa ptaszki. To będzie oczywiście w pionie. W ten sposób. A tutaj
Jest.
jeszcze się klei, Amelka, uważaj. Tutaj jest takie taka jakby miseczka na gniazdo dla przepiórek kalifornijskich. Tu będzie przymocowane do ściany wkrętami i tutaj jakąś słomę coś wrzucimy. Tylko że to musi wszystko wyschnąć, niestety. Mimo że na słońcu to bardzo wolno schnie ta farba. I tak by wyglądało to na dzisiaj, drodzy widzowie. Mam jeszcze daszki porobione tutaj dla przepiórek kalifornijskich i takie ala gniazdo, ale to już będziemy jutro mocować, bo dzisiaj jeszcze są świeżo pomalowane, jeszcze się kleją. Trzymajcie się do jutra, hej!